Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i was kocham. Proszę was, abyście zawsze byli mężczyznami i kobietami modlitwy. Jedynie dzięki sile modlitwy możecie udźwignąć ciężar prób, jakie nadejdą. Szukajcie Jezusa. On czeka na was z otwartymi ramionami. Żyjecie w czasie boleści, ale się nie zniechęcajcie. Nie jesteście sami. Kiedy wszystko będzie wydawało się stracone, zwycięstwo Boga przyjdzie dla sprawiedliwych. Proszę was, żebyście utrzymali płonącym płomień waszej wiary. Ludzkość zmierza ku wielkiej przepaści, ponieważ ludzie oderwali się od Stwórcy. Żałujcie za grzechy i służcie Panu z wiernością. Zdążacie ku przyszłości pełnej wielkiego zamętu duchowego. Jeśli dłonie nie są namaszczone, nie ma obecności Jezusa. Ludzie rzucili wyzwanie Bożym prawom i chodzą jak ślepcy, prowadzący innych ślepców. Powróćcie do światła Pana, żebyście byli zbawieni. Naprzód w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.